Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę moją wioskę. Tu od razu już mamy górę, tu mamy sypialnię, tam łóżko jest. Tu mamy stolik, tu jest góra kominka, tu mamy kominek, tu piecyki, craftingi, kowadła. I tu mamy prawie to samo, tu mamy puste skrzynki. I wychodzimy do wioski. Tu mam kolorowy beacon. Tu idziemy. Tu mam basen. A tu mam enchanting table. Tu mam farmę bambusów. Tu idziemy na mostek. Tam, jak już widzicie z daleka, mamy farmę y, trzciny. Tu jest taka mała wysepka. I mamy farmę trzciny. Teraz y, idę wam pokazać wioskę. I tu mamy takie wioska, y, jeszcze, no jest duża. Je, jeszcze mam stajnię dla konia. Tu jest stajnia dla konia. Tu mam konia. Tutaj jest kowal. Tu jest kościół. Jeszcze wam pokażę moją jaskinię, do której niekiedy sobie schodzę. Tu mam jaskinię. Jeszcze wam coś muszę pokazać. Tu mam farmę brodawek, a tam mam portal. Nie wiem, czy widać. O, tu mam portal. Więc tak, to by było już na tyle. Jak jakby film się wam, wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć.